Hej, bagieta, zdałem prawko, ale nie mam jeszcze odebranego blankietu, mam tylko świstek od pana z Wordu. Czy wtedy mogę jeździć samochodem, bo chyba tylko hehe pięćdziesiąt złotych mandatu za brak blankietu, no nie? No nie do końca. Czyli dzisiaj odpowiadam na chyba najczęściej zadawane mi pytanie na privie. Zapraszam.
Jasna cholera, mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Tak jak wspomniałem na samym początku filmiku, dzisiaj odpowiadam na chyba najczęściej zadawane przez Was pytanie na moim privie, czy na Instagramie, czy na Facebooku, czy nawet na grupie. Czyli jest taka sytuacja, zdajecie sobie egzamin pomyślnie, z wynikiem pozytywnym i dostajecie od egzaminatora papierek, który poświadcza to, że ten egzamin zdaliście. I teraz jaki jest Wasz tok myślenia? No przecież egzamin zdałem, mam na to poświadczenie, więc coś tam słyszałem, że jeżeli nie ma się dokumentu, który potwierdza nabycie kwalifikacji, no to wtedy jest tylko pięćdziesiąt złotych mandatu i każdy jedzie w swoją stronę. Nie. Zgodnie z artykułem czwartym ustawy o kierujących pojazdami, dokumentem stwierdzającym posiadanie uprawnień na kierowanie pojazdami jest prawo jazdy, pozwolenie wojskowe albo międzynarodowe prawo jazdy. Jeszcze zanim przejdę do dalszej części programu, zapraszam Was na Discorda. Zawsze lepiej to wrzucić w środku filmu, bo na końcu pewnie tego nie obejrzycie, gdzie możecie porozmawiać z prawdziwymi policjantami, w tym ze mną. Zapraszam też do dania mi subskrypcji, jeżeli Wam się podoba, jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi materiałami. Ale dobra, koniec tej prywatki i wracamy do konkretów. Pamiętajmy o tym, że nie jest to tak, że kiedy zdacie sobie egzamin na prawo jazdy, to wtedy ten świstek od razu, zanim w ogóle jeszcze opuścicie Word, zostaje wprowadzony do cepiku i w cepiku widnieje informacja, że tam, nie wiem, Jan Kowalski posiada uprawnienia kategorii B do prowadzenia pojazdów i tyle. I te uprawnienia macie, tylko że nie macie jeszcze blankietu i ewentualne konsekwencje to będzie to wspomniane pięćdziesiąt złotych. Word tak naprawdę, czy tam Urząd Komunikacji, do cepiku te dane kiedy wprowadzi, to jest loteria. Czyli tak naprawdę te uprawnienia nabywacie z chwilą odebrania blankietu. To jak wcześniej wspomniałem, opierając się na artykule czwartym ustawy o kierujących pojazdami, ten świstek z Wordu nie jest absolutnie żadnym dokumentem, który poświadcza nabycie przez Was uprawnień. To jest tylko dokument dla wojewody, czy tam dla Urzędu Komunikacji, który potwierdza to, że ma wprowadzić wasze dane do cepiku, ale dla policjanta czy dla innego kontrolującego Was funkcjonariusza nie jest to absolutnie żaden dowód posiadanych uprawnień. W związku z tym, jeżeli zatrzymacie policjant, jest bardzo prawdopodobnym, że nie będzie miał informacji w systemie na swoim terminalu, że posiadacie uprawnienia kategorii B, bo po prostu nie były one jeszcze wprowadzone. W związku z tym, mając przy sobie sam kwitek, odpowiadasz z artykułu dziewięćdziesiątego czwartego kodeksu wykroczeń, czyli Kierujesz pojazdem nie mając do tego posiadanych uprawnień, co jest równoznaczne z pięciuset złotowym mandatem oraz możliwością nałożenia przez sąd zakazu prowadzenia pojazdów na Twoją osobę. I jeżeli policjant zdecyduje się skierować wniosek do, o ukaranie do sądu, z dużą dozą prawdopodobieństwa można powiedzieć, że nie pokierujesz sobie pojazdami, na które właśnie zdałeś egzamin i swojego prawa jazdy nie zobaczysz przez kolejne, załóżmy, pół roku. Oczywiście nadmieniam, że sąd może ukarać Cię nie pięciuset złotowym mandatem jak policjant, tylko może ukarać Cię do pięciu tysięcy złotych. Sprawa druga. Na minę tak naprawdę możesz wepchnąć nie tylko siebie, ale też miłą osobę, która udzieliła Ci pojazdu, na przykład Twojego kolegę, czy Twoich rodziców, dziadka, babcię i tak dalej. Ponieważ artykuł dziewięćdziesiąty szósty Kodeksu Wykroczeń mówi o tym, że kto udziela pojazdu osobie nieposiadającej uprawnień do prowadzenia tego pojazdu, podlega karze grzywny i wtedy taki mandat to jest trzysta złotych dla osoby, która pojazdu Ci udzieliła. Więc Twoi starzy na stówę nie będą zadowoleni z takiego obrotu sprawy. Trzecia sprawa, i to jest sprawa, która może być najbardziej bolesna i o której wielu osób nie wie i sobie nie zdaje sprawy, czy tam gdzieś po prostu nie interesowała się tym tematem. Jeżeli zrobisz w takiej sytuacji dzwona, doprowadzisz do kolizji, w której ta osoba, w którą przywaliłaś, ma jakieś uszkodzenia na pojeździe, a nie daj Boże, jeżeli doprowadzisz do wypadku i tej osobie się coś stanie, to wtedy ubezpieczyciel może zastosować na tobie regres. Znaczy może, na sto procent to zrobi, bo jeżeli może uniknąć płacenia za coś, to na sto procent to zrobi. Czyli zadziała to tak, że wypłaci tamtej osobie pieniądze za tą szkodę, a na ciebie nałożą obowiązek uiszczenia tej opłaty. I teraz wyobraź sobie, powodujesz kolizję z nowym Lexusem, który wyjechał dopiero co z salonu, albo z G-klasą. Straty są dosyć duże, bo przywaliłeś dosyć mocno i w tym momencie masz do zapłacenia sto tysięcy złotych albo kilkaset tysięcy złotych. Fajnie? Warto było
Nie warto było, kur...
nie wstrzymać się dwóch tygodni z odebraniem prawa jazdy? No na pewno tak. Masz dziewiętnaście lat czy osiemnaście lat i sto tysięcy złotych do zapłacenia. Plus kary. No dobra, ale co z sytuacją, jeżeli mieliście szczęście, pan czy pani w Urzędzie Komunikacji wprowadzili wasze dane i wasze posiadane uprawnienia do cepiku w miarę szybko i w policyjnej bazie danych wyskakuje, że uprawnienia posiadacie. No wtedy, tak jak wspomniałem, grzywna No wtedy, tak jak wspomniałem, grzywna za to wykroczenie wynosi pięćdziesiąt złotych nałożona przez policjanta, ale rzecz, o której wiele osób nie pamięta, policjant w tym momencie zabrania dalszej jazdy. Nie może zabronić i pozwolić Wam prowadzić dalej pojazd, tylko zabrania dalszej jazdy. I ten zakaz wynika zarówno bezpośrednio z prawa o ruchu drogowym, jak i z ustawy o policji, która mówi o tym, że policjant przede wszystkim ma przeciwdziałać popełnianiu przestępstw i wykroczeń, więc nie może dopuścić do tego, żebyście popełniali to samo wykroczenie tylko dlatego, że on was za nie ukarał. W praktyce, jeżeli zatrzymacie pojazd w miejscu dozwolonym, na przykład tak jak tutaj, no to oprócz tego, że policjant zabrania Wam dalszej jazdy, nic takiego się nie stanie, ale jeżeli zaparkujecie pojazd w miejscu niewyznaczonym na światełkach awaryjnych, to wtedy pojazd zostanie scholowany na Wasz koszt. Podobnie zresztą jak przy poprzednim wspomnianym wykroczeniu, czyli przy wykroczeniu z artykułu dziewięćdziesiątego czwartego kodeksu wykroczeń. Podsumowując, czy warto nie poczekać tych dwóch tygodni, czy nawet miesiąca na odebranie prawa jazdy i pojeździć sobie z wątpliwą przyjemnością posiadania cały czas z tyłu głowy świadomości, że jeżeli zatrzyma Was policja, to macie, krótko mówiąc, przesrane? No wydaje mi się, że nie. Jeżeli czekaliście tyle lat na to wasze prawko, to możecie poczekać jeszcze dwa tygodnie czy miesiąc na odebranie prawka z Urzędu Komunikacji. Powiem Wam tak, słabo jest mieć osiemnaście czy dziewiętnaście lat, w skrajnych przypadkach nawet paręset tysięcy złotych do zapłaty, sprawę sądową i traumę na całe życie, że będąc bardzo młodym kierowcą zrobiło się coś takiego. Także to tyle. Pamiętajcie, kierujcie się zdrowym rozsądkiem i to nie jest tak, że dostaniecie tylko pięćdziesiąt złotych mandatu za wasze wykroczenie. Zawsze zakładajcie tą najgorszą możliwą opcję w takiej sytuacji. Pamiętajcie, żeby wejść na mojego Face'a, Insta, Discorda, grupę na Fejsie. No i to tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Na razie. Cześć. Hej!